Hej, witam Was na kanale Maluchy Programują. W dzisiejszym odcinku będziemy robić przepyszną pizzę, a przy tym nauczymy korzystać się z zer i jedynek w taki sposób, w jaki robią to zawodowi programiści. Na czym będzie polegać zabawa? Będziemy tworzyć różne rodzaje pizzy. Do wyboru mamy następujące składniki. Ser żółty, pomidory, salami, pieczarki, cebula, papryka, boczek oraz kukurydza. I teraz tak, załóżmy, że chcemy sobie stworzyć jakąś konkretną pizzę. Na przykład taką, która ma w sobie ser żółty, pomidory, pieczarki i boczek. W jaki sposób to zrobimy? Zapisując przepis na tą pizzę za pomocą jedynek i zer. Programista za pomocą jedynki oznacza, że coś jest obecne albo występuje, a za pomocą zera, że czegoś brakuje lub tego nie ma. Tak więc ser żółty jest, czyli jedynka. Pomidory są, jedynka. Salami nie ma, 0. Pieczarki obecne, czyli jedynka. Cebula 0, papryka 0, boczek 1, bo jest, kukurydza 0, nie ma. W taki sposób za pomocą zer i jedynek tworzymy sobie różne gatunki pizz. To znaczy mówimy dziecku, zrób mi pizzę, która ma w sobie składniki takie i takie. I dziecko zapisuje, używając tej planszy, nasz przepis za pomocą jedynek i zer. Taką planszę załączę Wam na profilu facebookowym Maluchy Programują, abyście mogli ją sobie wydrukować i aby ułatwiła Wam zabawę. Ale bawić możemy się też w drugi sposób. Możemy dać dziecku ciąg zer i jedynek po to, aby dziecko stwierdziło, jakie składniki są w tej konkretnej pizzy. Na przykład damy mu same jedynki, co oznacza, że wszystkie składniki są dodane do pizzy. W kolejnej pizzy będą wszystkie składniki oprócz salami i oprócz boczku. Będzie to pizza wegetariańska. Kolejna pizza jest raczej skromna, bo zawiera tylko ser żółty i pieczarki. Więc pamiętamy, bawimy się w dwie strony. Mówimy, jakie składniki, dziecko opisuje to za pomocą jedynek i zer, albo dajemy ciąg jedynek i zer, czyli gotowy przepis, i dziecko mówi, jakie to są składniki w tej konkretnej pizzy. Ale to nie musi być tylko pizza. W podobny sposób możemy pobawić się w zabawę, co to za zwierzak. Bierzemy sobie kilka podstawowych cech zwierząt i za ich pomocą opisujemy różne zwierzaki. Dla przykładu kotek.
Czy kotek jest duży? Nie. Czy kotek jest mały? Tak, 1. Czy ma 4 nogi? Tak, jedynka. Kotek oczywiście ani nie lata, ani nie pływa, za to biega, ma pazury, ma sierść, mieszka w domu i nie mieszka w lesie. Taką planszę również załączę Wam na profilu facebookowym, abyście mogli pomóc sobie w zabawie. Bierzecie różne zwierzaki i staracie opisać się je z użyciem tych cech, zapisując to z wykorzystaniem zer i jedynek. I to wszystko. Dzięki serdeczne, bawcie się dobrze i do usłyszenia.